Kochani, w naszym projekcie Słowo blisko Ciebie przychodzi czas na kolejną księgę należącą do zbioru 12 proroków mniejszych. I jest to również bardzo krótka, bo posiadająca zaledwie 3 rozdziały, Księga proroka Sofoniasza. Zapraszam na kilka słów wprowadzenia. Otóż prorok Sofoniasz działał w VII wieku przed Chrystusem. Działał w Judzie, czyli w Jerozolimie i w okolicach, i tam Bóg przez niego kierował swoje słowo do narodu wybranego. Ale co ciekawe, kierował to słowo do narodu wybranego, mówiąc nie tylko o nim, ale także o innych narodach. Mianowicie zasadniczą treścią tej księgi, która została, można powiedzieć, podzielona na 3 części, po bardzo króciutkim wstępie, gdzie prorok przedstawia siebie, to jest część pierwsza. Mamy część drugą, gdzie jest zapowiedź sądu i to właśnie ciekawostka, nie tylko sądu nad Izraelem, ale również nad narodami pogańskimi. I wreszcie ostatnia, trzecia część to wezwanie do nawrócenia, aby ten sąd mógł odbyć się z łaskawością Bożą dla tych wszystkich, którzy się nawracają, a dokładnie dla tak zwanej reszty, o czym za chwilę zobaczymy. W każdym razie, zapowiadając dzień sądu, prorok Sofoniasz rozwija teologię tak zwanego Dnia Pańskiego. To właśnie w tej księdze najpełniej pojawia się ta teologia, Dzień Pański. Dzień Pański jest to dzień sądu, kiedy Bóg pojawi się na ziemi, aby dokonać sądu ostatecznego nad narodem wybranym i nad narodami pogańskimi. I to jest właśnie niezwykła cecha tej księgi, że odznacza się ona uniwersalizmem zbawienia i sądu. Sąd będzie dokonany nad wszystkimi, nie tylko nad Izraelem, jak sugerowali to inni prorocy. Natomiast ten dzień sądu to będzie dzień pański i wiemy, że do tego odwołuje się także Jezus, kiedy zapowiada sąd ostateczny, kiedy zapowiada swoje powtórne przyjście, mówi o dniu pańskim. Dzień ten przyjdzie jak złodziej w nocy. I Jezus wzywa do czuwania. Można powiedzieć, że w swoich mowach eschatologicznych zapisanych na kartach Ewangelii Synoptycznych Jezus rozwija zapoczątkowaną przez Sofoniasza teologię Dnia Pańskiego. I z tym Dniem Pańskim wiąże się także druga idea, bardzo mocno podkreślana przez Sofoniasza, mianowicie chodzi o ideę reszty Izraela. Reszta Izraela to niewielka grupa ludzi, która pozostaje wierna Panu Bogu.
I właśnie ze względu na ich wierność, ze względu na ich przylgnięcie do prawa, ze względu na ich oddanie w czynach pobożności, w takiej wierności serca przed Bogiem, to oni staną się zalążkiem odnowy Izraela i odnowy Królestwa Bożego. To oni staną się takim zaczątkiem Królestwa Bożego, które zacznie się rozrastać po przyjściu Mesjasza. Tak więc to są takie trzy główne idee. Uniwersalizm zbawienia i sądu, motyw Dnia Pańskiego, czyli właśnie Dnia Sądu, i motyw reszty Izraela, która da początek nowemu Królestwu Bożemu. Zakończmy taką bardzo pozytywną myślą z tej księgi, mianowicie w ostatnim rozdziale czytamy: Pan, Twój Bóg jest pośród Ciebie, mocarz, On zbawi. Uniesie się weselem nad Tobą, odnowi swoją miłość i wzniesie okrzyk radości. Takim pozytywnym akcentem kieruję zaproszenie do lektury tej księgi.